W dzisiejszych czasach coraz większą uwagę przykładamy temu, żeby wszystko, co robimy, wszystko, co, co jemy, co stosujemy na skórę, było dla nas bezpieczne. Chcemy, żeby było jak najbardziej naturalne. Na to wszystko zwracamy uwagę. Dlatego nie dziwią mnie pytania o to, czy medycyna estetyczna jest bezpieczna, czy medycyna estetyczna nie szkodzi zdrowiu. Dzisiaj chciałabym Wam poświęcić właśnie kilka minut i chciałabym, żebyście poświęcili te kilka minut też dla mnie, żebym Wam powiedziała, co ja sądzę i jakie są faktyczne zdania na temat tego, czy medycyna estetyczna jest bezpieczna. Tak jak powiedziałam na wstępie, patrzymy coraz częściej na to, żeby produkty, które kupujemy, które, e, których używamy w kuchni, które spożywamy, były jak najbardziej naturalne, były bio. Patrzymy na to wszystko, czytamy dokładnie skład każdego produktu. Chcemy, żebyśmy to, co wkładamy do siebie, do swojego ciała, to, co wkładamy na swoje ciało, było jak najbardziej maksymalnie przebadane, bezpieczne. Ale przyjrzyjmy się temu bliżej. Czy faktycznie to, co robimy na co dzień, zawsze jest w stu procentach dla nas bezpieczne, czy nie jest szkodliwe i czy nie ma tej szkodliwości później rozłożonej w czasie? Zobaczmy tak. Brak snu. Może nie brak, niewystarczająca ilość snu. Przyznajmy się, kto faktycznie wysypia się osiem godzin dziennie, wstaje rano w skowronkach i jest gotów i pełen energii na kolejny, następny dzień. Druga sprawa. Co z tą dietą? Może i faktycznie patrzymy na wszystkie składy, może faktycznie chcemy, żeby em, produkty były kupowane na ekologicznych bazarach, ale co z tą dietą, jeśli chodzi o regularność posiłków, jeśli chodzi o kaloryczność posiłków, jeśli chodzi o bilans witaminowy do tego i, i, i jak to faktycznie powinno wyglądać na naszym talerzu. Rzecz numer trzy. Takie też wydawałoby się zupełnie prozaiczne. Buty, w jakich chodzimy. Szpilki, które faktycznie no, nie są ani wygodne, ani bezpieczne dla naszej, dla naszego zdrowia, bo możemy się przewrócić, możemy sobie skręcić nogę, cały czas naciągamy sobie e, ścięgna, rozcięgna. E, wszystko to nie jest e, takie dla nas zupełnie, zupełnie bezpieczne. Ubrania, które są często, często zbyt obcisłe. Nawet taka jedna właśnie głupia rzecz. Brak wysiłku fizycznego, brak aktywności fizycznej, siedzący tryb życia, to, że cały czas się pochylamy do komputera albo wytężamy wzrok i męczymy oczy, patrząc się cały czas w ekrany komputera czy, czy telefonu. To wszystko, jakby się popatrzyło, nie do końca jest zupełnie dla nas bezpieczne. Mimo to to robimy. Teraz chciałabym Wam powiedzieć o medycynie estetycznej. W tym takim, powiedzmy, przydługim wstępem Można pomyśleć, że przedstawiłam rzeczy, które robimy na co dzień i które nam szkodzą i teraz mogę tak przedstawić medycynę estetyczną, ale nie. Chciałam Wam powiedzieć o tym, że faktycznie medycyna estetyczna i produkty, których używamy w medycynie estetycznej, są przebadane. One są z nami od lat, wiemy, czego się możemy po nich spodziewać, wiemy, jakie efekty na przyszłość mogą nam przynieść. Dlatego tutaj wiem, że podparta badaniami, podparta setkami badań, mogę Wam powiedzieć, że wszystko jest bezpieczne. Ale nie od razu. I nie wszędzie, i nie zawsze. Tak jak powiedziałam, produkty powinny być przebadane. Nie łapmy każdej nowości, która wchodzi na rynek jako coś pewnego, tylko dlatego, że ulotka ładnie wyglądała albo jest jakaś promocja w gabinecie. Ja osobiście powiem tak, że jak są jakieś nowości na rynku, to tak powiedzmy zakładam sobie ręce na ręce i obserwuję. I patrzę i czekam. Doczytuję, doczytuję, jakie są badania danego, danego produktu, danej substancji, co może się wydarzyć złego, co się wydarzy dobrego po zastosowaniu preparatu. Nie ma co od razu we wszystko właśnie wskakiwać. Jeśli chodzi o toksynę botulinową, bo tutaj też jest bardzo często dużo pytań odnośnie bezpieczeństwa właśnie toksyny, bo jest nazwana toksyną, chociaż obecnie już trochę neuromodulatorem. Jest dostępna na rynku medycznym już od bardzo, bardzo dawna. To jest około sześćdziesięciu lat. Publikacji na temat toksyny botulinowej jest całe mnóstwo. Same publikacje w tym roku, mamy maj dwa tysiące dwudziestego drugiego, w tym roku jest ich ponad dwieście nowych publikacji dotyczących zastosowania bezpieczeństwa toksyny botulinowej. Tak samo jest z kwasem hialuronowym, który jest już dostępny od ponad dwudziestu lat, z hydroksyapatytem wapnia czy z kwasem polimilkowym. To są wszystko preparaty, które są dostępne już bardzo długo na rynku i faktycznie tutaj możemy powiedzieć, że w dobrych rękach, u dobrego specjalisty, z dobrym planem postępowania, nie przesadzając z zabiegami, wszystko jest dla nas zupełnie bezpieczne. Owszem, zdarzają się komplikacje, ale po wszystkim komplikacje czy powikłania też się mogą wydarzyć i to nie jest zależne od tego, czy produkt jest bezpieczny. Jeśli chodzi o to bezpieczeństwo, zwróćcie uwagę na to, jakie właśnie produkty są używane, przez jakiego specjalistę. Nie oczekuję, że Wy będziecie sprawdzać wszystkie badania, wszystko to, co trzeba wiedzieć przed wprowadzeniem jakby produktu na, na rynek, ale faktycznie popatrzcie się na to, zapytajcie się, jaki jest preparat, jak długo jest na rynku, jakie ma właśnie swoje, swoje badanie czy, czy profil bezpieczeństwa, jak to wszystko powiedzmy wygląda pod tym kątem. Ja Wam powiem, że nie stosuję żadnego preparatu na Was, którego nie zastosowałabym na sobie. Wszystko to, co wprowadzam Wam, często też testuję na sobie w miarę możliwości mojej skóry, w miarę tego, czego moja skóra potrzebuje, żebym wiedziała, jak to wszystko, wszystko pracuje. I na pewno nie podam Wam niczego, czego nie podałabym sobie. Rzecz druga, gabinet. Gabinet, w którym wykonujecie zabieg, Powinien być bardzo, powiedzmy, nazwijmy to elegancko, schludny, żeby faktycznie bezpieczeństwo i ryzyko nadkażenia podczas zabiegu było wyeliminowane do zera. Ma być sterylnie, ma być fajnie, ma być dobrze. To nie może być zabieg wykonywany gdzieś w piwnicy za jakimś filarem. Nie, to musi być zrobione naprawdę w dobrych warunkach. Wszystko po to właśnie, żeby było dla Was bezpiecznie. Rzecz trzecia. Nie przesadzajmy z zabiegami medycyny estetycznej. Tak jak w życiu. Wszystko jest dla ludzi, ale z umiarem. Tak samo w medycynie estetycznej. Nie kumulujmy efektów zabiegów, nie przesadzajmy z tym, że będziemy zabiegi zbyt często powtarzać. Trzymajmy się jednego planu. Nie musi być tak, że każda zmarszczka będzie wygładzona. Wszystko chodzi o to, żeby robić bezpieczne odstępy między zabiegami, żeby skóry nie przestymulować, bo wtedy też może nam się odpłacić jakimiś dziwnymi rzeczami, które się mogą na tej skórze wytworzyć. Podsumowując i odpowiadając ponownie, kolejny raz już na zadane pytanie w temacie tego filmiku, czy medycyna estetyczna jest bezpieczna dla zdrowia? Tak. Czy medycyna estetyczna szkodzi naszemu zdrowiu? Nie. Ale czy w takim razie, jeśli medycyna estetyczna nie szkodzi naszemu zdrowiu, to czy poprawia nasze zdrowie? Nie. Medycyna estetyczna jest neutralna dla naszego zdrowia. Nie szkodzi, nie poprawia. Poprawia kondycję i jakość skóry, poprawia nasze samopoczucie i jest maksymalnie bezpieczna w dobrych rękach, w dobrym gabinecie, z dobrym lekarzem i z dobrymi pacjentami. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego, jak wybrać lekarza medycyny estetycznej i jak trafić w dobre ręce, zajrzyjcie do tego filmiku tutaj. Do zobaczenia!